<laughs> Siemano, jestem Maciej, jestem menadżerem kite.pl oraz instruktorem wykładowcą PZ Kite. Moim gościem Filip, instruktor oraz rider i specjalista od marki Airush w Polsce. Marka Airush, która pochodzi z kitesurfingowego Hollywood, czyli z RPA Cape Town, jest już w Polsce od ponad 15 lat. Filip, co nam powiesz o nadchodzącej kolekcji 2020? Czy coś się zmieniło względem poprzedniego sezonu?
Znaczy no, jeśli chodzi o markę Airusha, mamy pewną rewolucję, jeśli chodzi o model Lithium. Dokładnie Lithium Progression. Dlaczego? Bo w końcu dostaliśmy do niego One Pumpa. Tak, to jest naprawdę rewolucja, się śmiejemy, nie?
To jest rewolucja. <laughs>
Znaczy to jest przy okazji też model, no zresztą obok mnie jest, to jest akurat wersja One, tak samo nowy latawiec z marki Airush. Dlaczego się śmieję, że jest One Pump? No jest to duże ułatwienie, no do zeszłego roku niestety każdą tubę pompowało się osobno. No,
W tej tańszej wersji, no niestety było to uciążliwe.
to była najtańsza wersja, to była najtańsza wersja, no w tym momencie już do tej najtańszej wersji nawet dorzucili One Pumpa, więc no pomaga.
<laughs> Pomaga to troszeczkę.
<laughs> Na pewno.
Poza One Pumpem w Progression coś się jeszcze zmieniło?
Znaczy, mamy tak samo materiał D4, tak? Czyli tą kratkę tutaj na naszym materiale jest nieco wzmocniona. Ten materiał jest no, przez to delikatnie cięższy, no, to są oczywiście no, bardzo małe różnice, ale no, na pewno wpływa to na dużą wytrzymałość kajta. No, z racji tego, że są to przede wszystkim latawce dla początkujących, dla osób, które zaczynają bądź no, pływają tak okazjonalnie, no to one muszą się charakteryzować dosyć dużą wytrzymałością, więc no wrzucili tutaj ten mocny materiał, co jest na pewno plusem.
No i przede wszystkim cena jest tutaj atutem, tak?
No cena zdecydowanie, no to jest, o ile się nie mylę, no najtańszy model na rynku, tak?
Duża,
Jeśli chodzi o Airusha Lithiuma, tak?
jeżeli chodzi o pompowany latawiec.
Jeśli chodzi o pompowane latawce.
A coś się zmieniło jeszcze względem zeszłego roku? Jakieś nowości z barem?
No oczywiście, że tak. Mamy przecudowną nowość, nawet się tutaj pozwolę sobie chwycić za nowy bar. O, tutaj mamy nasz bar, w którym się zmieniło bardzo dużo. Pierwsza rzecz, że już w poprzednich latach Airush poza swoimi taśmami wprowadził już knagę, tak? Więc mamy bar, który jest dostępny naprawdę w wielu wersjach, bo mamy wersję z knagą, mamy wersję właśnie z taśmami, mamy wersję taką dedykowaną dla kobiet, dla dzieci, bądź z krótszą linką D-Powera, z węższym barem i tak samo z mniejszym chicken loopem.
Z krótszą linką D-Powera.
Mamy bar freestyle'owy, tak, który jest bardzo wąziutki, ma 40 cm.
Sekcja linek jest tam inna, bo mamy 22 i 19 metrów, z tego co pamiętam dobrze. No i jeśli chodzi o te zmiany, no to przecudowna rzecz, bo mamy nowe linki. Nawet różnią się od poprzednich.
Różnią się od poprzedniego roku.
Poprzednie linki no do zeszłego roku miały taką tendencję wręcz do wyciągania się, tak? Po dłuższym pływaniu no trzeba było mimo wszystko ten bar strymować dokładnie, żeby z powrotem łapał trym, żeby nasz latawiec pracował prawidłowo.
Ten bar wytrymować.
Więc zmieniły się linki, no producenci mówią, że nie będzie już takiej sytuacji, że są naprawdę dużo lepszą.
Co sprawdzimy na pewno. <laughs>
Sprawdzimy, już testowałem ten bar przez 2 tygodnie w Brazylii, no to tam można było mniej więcej zweryfikować, czy te linki się rozciągają, czy nie. No nie miałem z nim problemu pod tym względem. Więc linki są nowe, z czego bardzo się cieszę.
No ale poza tym, co najważniejsze,
I zrywka. Zrywka się też mocno zmieniła, bo jest zdecydowanie bezpieczniejsza,
bardziej intuicyjna.
bardziej intuicyjna zdecydowanie i wygodniejsza. Jest niesamowicie wygodna, bo w momencie, jeśli odpalamy zrywkę, tak, odpaliliśmy zrywkę, ona zostaje w takiej bezpiecznej pozycji. Oczywiście w tym momencie mogę ją sobie zamknąć bez najmniejszego problemu. Może się zdarzyć tak, że po użyciu zrywki, o tutaj na przykład wcisnę palec, zrywka mi się zamknie, tak? Może się coś takiego zdarzyć na wodzie, ale no jak sam projektant tej zrywki mówi, no ona przede wszystkim w momencie, jeśli ktoś nie potrafi użyć zrywki, no to super zrywka w niczym nie pomoże.
No może się zdarzyć, jak najbardziej.
A o co tutaj chodzi? Chodzi tylko o to, żeby pomóc sobie w momencie złożenia tej zrywki, tak? Bo nieraz no, są takie sytuacje, że jesteśmy zdenerwowani, szkwali, tak, jest mały szkwał, duży szkwał, później są falki, różnie to bywa.
Jest szkwalik.
Ale no chodzi tylko tak naprawdę, żeby to ułatwić w miarę, więc no zrywka jest naprawdę niesamowita. W tym momencie, o, załóżmy, chcę złożyć, no to bez problemu odbezpieczam. Już dalej jedną ręką mogę sobie złożyć tą zrywkę, więc no pod tym względem jest super.
I tylko
Dodatkowo mamy tutaj ten metalowy element, który przytrzymuje nam naszego safety line'a, przez co nigdzie tutaj ta linka nam się...
na self-suicide pływa się bardzo wygodnie.
Dokładnie, mamy na self-suicide, więc pływa się bardzo wygodnie. W momencie wypinania się nigdzie nam tutaj właśnie to nasze oczko od
Safety line'u.
safety line'a się nie zaczepia, więc no pod tym względem, jeśli chodzi o wygodę zrywki, no bajka. Naprawdę fajnie to wymyślili, z czego się bardzo cieszę, no bo poprzednia zrywka miała swoje plusy, miała swoje minusy i była standardowa od wielu lat, ale no nie była to zdecydowanie jakaś fajna zrywka, nie była jakoś innowacyjna.
No była standardowa od wielu lat. Innowacyjna.
W tym momencie no Airush Oni bardzo mocno stawiają na to, że wychodzą do przodu, tak? Że oni cały czas chcą się rozwijać i to naprawdę widać, że ta marka się rozwija. No nie wiem, spojrzymy na latawce, nawet na ich design z lat 2012, 2013 nawet jeszcze.
Mhm.
No spojrzymy na te latawce, no to te latawce nareszcie wyglądają ładnie tak naprawdę.
No na pewno się zmieniły.
No w poprzednich latach tak dobrze no na pewno nie wyglądały, no miały jakiś swój design, więc no w tą stronę idzie fajnie. Jeszcze jeśli chodzi o zrywkę, mamy z tego co pamiętam 4 różne chicken loopy. Mamy wave'owego chicken loopa, tak, żebyśmy mogli sobie właśnie zaczepić na lince dokładnie.
Mhm. Na lince pływać.
Mamy typowo freeride'owego chicken loopa, czyli on jest taki mały jak w korze.
<laughs>
<laughs> Przepraszam, musiałem. W korze też można wymieniać chicken loopy. No, więc jest bardzo mały chicken loop, jest właśnie taka standardowa wielkość, jest chicken loop, który jest freestyle'owy, więc jest naprawdę wake style'owy, fajny chicken loop pod wyjadaczy unhooked.
Można, można. Duży wake style'owy. No właśnie, w Airushu na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Mamy aż 9 modeli latawców pompowanych, 5 różnych barów i aż 11 twin tipów.
Tak.
Co sądzisz o tym? Czy jest to dobre, że jest aż tak duży wybór wśród desek, barów i latawców? Uszczupliłbyś tą kolekcję, czy właśnie uważasz, że to jest ok?
Znaczy, wydaje mi się, że to jest ok. Mi brakuje jeszcze jednego latawca, o którym zaraz powiem, ale w Airushu tak naprawdę Airush jest bardzo innowacyjną firmą, bardzo innowacyjną marką i stara się rozwijać i tak jakby wyjść naprzeciw oczekiwaniom, co naprawdę zdążyłem zauważyć i bardzo się z tego cieszę, bo mamy latawce, no tak jak przed chwilą rozmawialiśmy o Lithiumie Progression, tak?
Mhm. Mhm.
Czy Łanie, to są latawce podstawowe, to są latawce najtańsze na rynku i to mimo wszystko są latawce dobre.
Podstawowe.
To są naprawdę latawce, na których przy okazji fajnie się pływa, a do szkolenia się nadają bardzo dobrze.
Do szkolenia też są ok.
A mamy też latawce naprawdę z górnej półki. Mamy Razora, mamy Uniona, mamy Wave'a, które są latawcami stricte już pod jakąś tą dziedzinę kitesurfingową, tak?
Mhm.
Ale w Airushu każdy może tak naprawdę wybrać coś dla siebie, niezależnie od budżetu tak naprawdę. Więc no to jest plusem ogromnym.
I myślisz, że właśnie to wyróżnia Airusha na tle innych marek, czy coś jeszcze?
To wyróżnia i stały rozwój, że w Airushu naprawdę z roku na rok są zmiany.
Mhm.
Nie ma tak są zauważalne zmiany, nie ma właśnie, no, przede wszystkim tak naprawdę no, ja na Airushu pływam od 2000, żebym teraz nie skłamał, 16 roku, od kiedy wyszedł Union.
Zauważalny. Mhm.
Więc praktycznie no, na wszystkich modelach Uniona pływałem i z roku na rok zawsze był to inny latawiec.
Mhm. Się zmieniał dynamicznie.
Bo zmieniał się, dokładnie, więc no nie ma takiej powtarzalności. Lithium, DNA, Lithium Progression. To są latawce, które się powtarzają, ale to są latawce, załóżmy, bardzo takie podstawowe, freeride'owe, więc one naprawdę są w pewien sposób dopracowane, zostają na tym poziomie i tutaj nie ma już takich dużych zmian. Ale jeśli chodzi właśnie o takie latawce stricte do jakiejś dziedziny kitesurfingu, czy to jest wave, czy to jest freestyle, czy to jest typowy wake style, no to co roku widać różnicę, bądź foil po prostu, tak jak mamy ultrę, no.
Bądź foil.
Więc się rozwijają na maksa.
A jakbyś miał wybrać właśnie jeden latawiec, taki najbardziej uniwersalny dla każdego, który no spełniałby się w każdej tej dziedzinie w miarę okej, to spośród tych wszystkich modeli jaki latawiec byś wybrał?
Jeśli to ma być najbardziej uniwersalny latawiec dla każdego, to chyba to będzie Lithium.
Litium.
Lithium, bo tutaj mocno wahałbym się pomiędzy Lithiumem a Unionem, ale jeśli chcemy mieć latawiec praktycznie do wszystkiego, a nie idziemy aż tak w stronę freestylu bądź wake stylu, no to Lithium nadaje się idealnie.
Okej. A są jeszcze jakieś konkretne zmiany wśród latawców, wśród modeli, które już jakby wyszły tak naprawdę?
Tak, tak jak mówiłem, że Lithium przez dłuższy czas miał tą samą konstrukcję, tak w tym roku ma zupełnie nowy kształt. Więc to jest też zupełnie przeprojektowany latawiec, więc na pewno będzie czuć różnicę. Union jest podobny do zeszłorocznego, aczkolwiek porównując zeszłoroczny do tegorocznego, do modelu 2.20, no to poprawiły się takie właściwości unhooked, tak? Właściwości takie bardziej freestyle'owe, że naprawdę ten latawiec jest bardziej przewidywalny. No i bardzo duża zmiana tak samo w Razorze, bo gdzie Razor był latawcem przez bardzo długi czas, zresztą jest to latawiec, którego uwielbiają po prostu wszyscy, którzy pływają wake style, dokładnie tak jak mówisz.
Wszyscy, którzy pływają wakestyle.
I w tym momencie też właśnie zastanawiali się, co zmienić w tym kajcie i stwierdzili, że wake style pływa się najlepiej przy najmniejszym rozmiarze, załóżmy 11 metrów. Bo wtedy kite jest stabilny, jest przewidywalny, mamy jedenastkę, mamy 13, 15, to są takie naprawdę najlepsze latawce pod wake style. A jeśli chodzi już o te mniejsze latawce, w których dalej Razor występował, bo tam od 6 do 10 metrów jeszcze występuje, 6, 7, 9 i 10.
No wiadomo, czasami wieje mocniej, więc trzeba mieć ten mniejszy latawiec.
Dokładnie. I też one są typowo wake style'owe, ale one są już przeprojektowane.
Czyli te mniejsze rozmiary, do rozmiaru 10.
One już bardziej wchodzą w big air i w latanie na mocniejszym wietrze.
Tak, dokładnie. Wchodzą w bigger, więc w tym roku mam nadzieję, że Ozzy nam pokaże na kocie tak naprawdę, jak przeprojektowali tego kite'a.
<laughs> No już niedługo, albo już startuje właśnie, bo nie wiadomo, kiedy wypuścimy odcinek.
No już niedługo. No, dokładnie.
I jak myślisz, na jakim modelu wystartuje?
No na pewno Razor.
Na pewno nie na Unionie, to już jakby nie podlega dyskusji, że będzie to Razor.
100% co roku Ozzy startuje na Razorze, tym bardziej jeśli w tym, bo to jest, jeśli chodzi o freestyle, to jest jego ulubiony latawiec, to jest latawiec, na którym pływa najczęściej, no jeszcze pływa na wave'ie.
No ale to na pewno nie wybierze tego modelu.
No to wtedy no na pewno nie, ale myślę, że oni też przeprojektowali tego kite'a tak bardziej pod niego, specjalnie pod niego, żeby mógł pokazać, no.
Specjalnie pod niego, tak? No to trzymamy kciuki, żeby na pewno poszło mu jak najlepiej. I pytanie, które zadaję każdemu. Jakbyś mógł coś zmienić w Airushu, co to by było? Jest tak coś takiego, co ci nie odpowiada, bądź delikatnie byś to poprawił?
Tak, tak jak już mówiłem, tak jak rozmawialiśmy o kite'ach, że brakuje mi jednego modelu.
Mhm, jakiego?
Brakuje mi... Do pewnego czasu Airush robił Vantage'a.
Mhm.
Tylko że oni reklamowali go jako latawiec typowo rejsowy. No i to był
Wcześniej on był chyba, się nazywał jakoś inaczej, tak? Bo VXR, tak?
VXR. VXR wcześniej, no i to był latawiec, który był typowo rejsowy, ale ja go uwielbiałem ze względu na to, że miał potężny hang time.
Mhm. Mhm.
Naprawdę miał potężny hang time.
No ale wiadomo, jeżeli chodzi o kajty rejsowe, no to już jakby to nie jest tajemnicą, że pompowane latawce no nie mają szans z latawcami komorowymi.
Tak, na pewno. Na pewno tutaj kompletnie nie mają podejścia do latawców komorowych, dlatego w tym roku no, nie ma już Vantage'a.
Nie ma Vantage'a, tak?
Nie ma Vantage'a w roku 2020, czego mi bardzo brakuje i mam nadzieję, że mimo wszystko jakoś go zastąpią latawcem takim typowo bigerowym, co by było fajne.
Aha. Czyli wypadł z kolekcji. Bo w sumie patrząc na całą kolekcję, tak, no to wiadomo, C-shape na pewno daje nam ten mały pierwiastek tego hang time'u, wybicia do góry, aczkolwiek dla osoby niezbyt doświadczonej, niezbyt zaawansowanej, no wiadomo, że ten C-shape może okazać się za trudny, tak, po prostu w obsłudze.
No bo brakuje, nie ma. Tak. No C-shape na pewno będzie za trudny. No tutaj kite'em, który w tym momencie jest takim latawcem dedykowanym bardziej pod big air, no to jest Union.
Mhm.
Union faktycznie nadaje się do niego. W zeszłym roku miałem na nim najwyższe loty w swoim życiu. Zdecydowanie i w rozmiarze 8 metrów na takich 30 węzłach to się w nim zakochałem.
No sam pamiętam nawet kite loopy z Brazylii, więc no były dość syte.
Więc tak, no
<laughs>
było fajnie, naprawdę były super. Ale brakuje mi takiego naprawdę latawca z potężnym hang time'em, bo mamy latawce dokładnie, no tak jak mamy, nie wiem, Edge'a czy mamy Cora XR-a, no tutaj brakuje po prostu takiego latawca, no.
W kształcie Power Delta typowo brakuje po prostu takiego latawca. To mamy nadzieję, że taki się pojawi w kolekcji, żeby bliżej tego rekordu świata gdzieś jakiś latawiec Airusha się pojawił.
Dobrze by było.
Więc no dziękuję Tobie za rozmowę.
Dzięki wielkie, Maciej.
Jeżeli Wam się podobało, to komentujcie, dajcie lajka, subskrybujcie. Oczywiście obserwujcie fanpage Airush Polska, wpadajcie na naszego bloga. Siemano.
Na razie.